Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony vipvip1997. Witam was w kolejnym odcinku z gry Viking Battle for Asgard. Jesteśmy przyczajonym Skarinem. Skończyliśmy ostatnio tutaj, ponieważ mi skraszowało nagranie jak kolejny, znaczy skraszowało mi nie nagranie, tylko grę. Jak kolejnym razem znowu. Tym razem skoczę może tutaj. Mam ochotę zawalczyć z nimi. Wcześniej żeśmy poszli tamtą ścieżką, a teraz stwierdzam, że wolę zawalczyć, od razu się wbić na łuczników. Teraz lekki run. Tak dla zabawy. No. JRG. Co oni teraz skminią? Interesuje mnie wasza inteligencja. Inteligencja równa 0. No. Oj. Myślałem, że uda mi się. Bush. Boom. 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 Teraz to i to. Aha, stoper miałem włączyć. Dobra. Działa. No hajsy. Chodźcie, moi żołnierze. No, come on, wikingowie. Dobra, zresztą ja już stąd idę. Ile was tam? No. No i z buta. Pięknie. Z dołu, żebym to zebrał, tę skrzynkę. Dobra, na mapie nowe info. Dobra, lecimy tu. Come on, żołnierze, za mną. Biegniemy. W żywym szeregu. No. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Loktar!
Kaleki. No, jedyni co umieją skakać są z przodu. Co masz mi do powiedzenia?
My men are back, Skarin. Thank you. My heart soars as if it were pulled by Freya's chariot. Here, take this. It's not much, but used at the right time, it can cause much destruction.
No, dziękuję bardzo. Nowe info. Co się zdało? Aha, to bo tu się coś dodało. W tym miejscu. A tu? Nie. Co niedługo będziemy tu iść. Przejdę się w kierunku tego. W kierunku tego. Materiały wybuchowe. Gdzieś tu były potrzebne materiały wybuchowe. Nie wiem. Ale wiem, że gdzieś pisało mi materiały wybuchowe. Armia została zwiększona świetnie. O, tu mam, o, jeszcze nawet dwa. Nawet dwie bombki mam. No. Blokujemy sobie punkt szybkiej podróży. O, tam już widzę coś. Tam będę musiał chyba mój medalion naładować. Nowe informacje? Gdzie? No to chyba to. Nie wiem. O!
Holdenfort was once the jeweled heart of this island, a thriving, vibrant settlement. I cannot believe the wanton chaos hell has wrought upon it. The old and the young were cut down in the night, and those who still had strength to fight were taken to the underworld to be reborn into hell's dark army.
Z chęcią ich pomszczę.
Avenge them this day, Skarin.
Pomszczę was, moi żołnierze. Kurczę, się tam samemu pakować, to się chyba nie opłaca. To nie jest chyba na jedną jednostkę. No, to nie jest na jedną jednostkę.
Ale się do was nie zbliżać. Czy to jest przejście? Tu. Coś się potem rozkmini. Aktualnie chcę przejść sobie tędy do obozu. Aktualnie tak na próbę. Czy bym tędy umiał przejść. Tam widzę menhir. Gdzie? Aha, po drugiej stronie. No. O, tu są jaskinie już. To nie wiem. A możemy wbić do jaskini, może. Przejdziemy, zrobimy to. No a czemu nie? Widzę tu dużo złota, to. Złoto mnie kusi. Jest ten typ, którego nie lubię. Nie zagwizdasz. Nie masz tarczy. Wy nie macie łucznika. I ty... Aj. Podoba mi się to. Ajdź. O, do fuck. Ja mam plan. Elektryczność. To jakich niszczy. Nie mogę tego wyłączyć. Jeśli ktoś wie, jak to wyłączyć, to niech mi... To bym był bardzo wdzięczny za napisanie. To jest wielkie. Dobra, spokojnie. Po kolei. Tam do żeśmy weszli. Tu co my mamy? Tu mamy... Dobra, pójdźmy tu. Burz. O, są nasi żołnierze. Ups. Dobra, boom.
Bum, po główce i problem z głowy. Problem bez głowy i problem potem z głowy. Dobra. Idziemy ich ocalić. Naszych żołnierzy. To naprawdę dużo było. Dobra, wstawać, obiboki. Chodźcie. A, pojawiło się nowe info. Nic. Nic się nie pojawiło. O, tu może. Wyzwól jeszcze dwa klany wikingów, dobra. Twoją bazą. A. Co wy kminicie? Co wy tu? No spoko. Rzucili się na moich wikingów, a nie na mnie. Co to za... Coś. O. Hajsy. O, jeszcze menhir. Gdzie ja jestem? Woda. Da fuck. To jest dziwne. Oni chodzą pod tą wodą. Co ten hell? Zrespili mi się tu od nowa gnidy głupie. No spoko. Kolejny dead. Dobra, tu co my mamy? Temu łucznika, który by mi uprzykrzył życie, na pewno. Coś tu mam. Wejście. O, what? Aż się tego wystraszę.
Time is here, Thorin. The world will be reborn.
To jest straszne, mi się nagle tak gra przycina. Nagle, crash? Ej, nie, co tu, what the fuck? Zazwyczaj taka reakcja moja. A, ładunek. O, będziecie widzieć boom. Push. To po to mi były te ładunki. Gdzie ja tu wychodzę? A, do tego obozu na płaskowniku. Idziemy wyzwolić ten obóz. Płaskowyżu, nie na płaskowniku. Dobra, płaskowyż będzie nasz. Mamy tu coś? Jest tam ich dosyć sporo. Zresztą.
Cześć. Cześć. To się ten łucznik nabawił. No, dużo żeście się tutaj bronili. To wręcz bardzo długo. Dając mi tylko nowych wojowników. Kuferek z... Pewno jakieś hajsy będą porządne. Fragment. Fragment kamienia. Co to oznacza? Co oznacza fragment kamienia? Fragment kamienia oznacza to. Dobrze kojarzyłem. Idziemy wtedy tu, ładujemy kamień i idziemy tu. Most można chyba z tej strony odpuścić. I co tam jest? A, to jest po drugiej stronie, dobra. Jak stąd zejść? A, wy tu będziecie teraz stacjonować. Okej. Okej, doke. Okej, doke, stacjonujcie mi tu, tylko mi tutaj nie róbcie nic beze mnie, bez mojej wiedzy. Wiecie, jak tam będziecie organizować jakąś imprezkę, to tam zaproście. W zasadzie on by mógł rzucić toporkiem, czy łuczników przytegotać tu i żeby w tą linkę strzelili. No cześć, panowie. Dobra, wstawać. I lecimy dalej. Laguje mi gra. Nie powiem, może nie mam najlepszego komputera, ale komputer jest dosyć mocny, a laguje mi w grze. Dobra, no. Musimy jednak iść tu. Jeszcze co w jaskiniach?
Aha. Czyli musimy kogoś tam jeszcze znaleźć, ale dobra. Tu już się z wami pożegnam, bo już ponad 14 minut nagrywam. Więc dzięki za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie, bye bye.